Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. Bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizualnie, ta gra nazywa się, jak to się nazywa? Justice League Task Force? Tak, Justice League Task Force. Ja was witam w Superhero wtorku, kolejnym z DC. I tym razem będzie gra, o której istnieniu w ogóle nie wiedziałem, ale jako że jest ROM dostępny łatwo, łatwo dostępny ROM, więc wziąłem ROMa i sprawdzimy, co ma do zaoferowania Romek. Kompletnie nie wiem, czego się spodziewać po tej grze. Po tych krótkich animacjach, które przed chwilą mi wyskoczyły, zakładam, że jest to coś w stylu mordobicia niekoniecznie chodzonego, czyli taki bardziej Street Fighter, ale... Okej. Aquaman, Batman, Flash, Wonder Woman, Green Arrow, o, modny ostatnio, i Superman. Weźmy ulubieńca wszystkich, weźmy postać, którą wszyscy uwielbiają, czyli Aquamana. Pojechałem po bandzie. Świeć bardziej na mnie lampa, a nie w kamerę. Kurde, nie wiem jaką muzyczkę ma Aquaman. Co my tu mamy? Okej, dostaję baty, ja wiem, ale... Czemu nic nie mogę? Aha, jeszcze te dwa przyciski mam. Tak, powiem, że byłem praktycznie pewny, że mi się udało uniknąć tej strzały. Jak to jest chodzone mordobicie. <laughs> O! Tfu, nie chodzone mordobicie, tylko stałe mordobicie, to nie będzie tutaj dużo do gadania. Znaczy do pokazywania, nie wiem, mogę przeskoczyć przez te wszystkie postacie. Yeah, Green Arrow. W sumie Green Arrow może mieć problem tutaj, jak oni wszyscy są takimi super ludźmi, a Green Arrow nie jest jakiś taki wybitnie super. Pomijając, że jest świetnym strzelcem. A ten jeleń w tle i ten wielki wilk jest... No przecież przeskoczyłem! Come on! Nie wiem, czasami jest jakby znacznie szybciej, a czasami jest wolniej. Niedźwiadek w tle!
Okej, już rozumiem, dlaczego nie słyszałem wcześniej o tej grze. Dlaczego nie zrobiła furory. Nie jest jakaś wybitnie, <laughs> jak na Mordowicza nie jest wybitnie. Kolejny raz praktycznie już byłem za strzałą, nie wiem. Zahaczyła mnie lotką, czy jak to się tam... Czyli okej, tych strzał nie da się uniknąć kucając, tych strzał nie da się przeskoczyć prawie. Ale Green Arrow mi okopuje ryja. To nie dziwię się, że Aquaman jest taki cienki, szczególnie jak ja nim gram. <laughs> Serio? Green Arrow zostałeś pokonany. Perfect. No, jak się jest nieśmiertelnym, to jest to perfect. Okej, z kim pójdziemy gadać? Z Batmanem. I'm Batman! W tle jest Gotham muzyka? Ale kolejny raz nie dostaję obrażeń w ogóle. Mhm. Ale przyznam, że Batman już jest lepiej ograny. On mi przypomina... Z wyglądu... <laughs> Haha, no trudno, żeby mi nie przypominał z wyglądu, jak to jest Batman, nie? Ale była gierka na Super Nintendo zresztą, gdzie się grało Batmanem z drugiej części Burtonowskiego Batmana, Batman Returns. Nie wiem, czy już o tym nagrywałem, czy dopiero będę o tym nagrywał, ale tam model był bardzo podobny, o ile mi się dobrze kojarzy. Możliwe nawet, że to jest dokładnie ta sama animacja, tylko skopiowana tutaj. Właściwie tu tylko jeden atak jest funkcjonalny z tego, co przetestowałem. Perfect, I know! I know! Come on! O kurde, ale tu sterowanie jest toporne. Porównuję to ze starymi Street Fighterami, w których spędziłem morze godzin. Czego na pewno nie widać, jakbym odpalił teraz stare Street Fightery, to byłoby źle, <laughs> ale przeszedłem kiedyś, przeszedłem. Przeszedłem wszystkie Street Fightery, które wyszły do trzeciej części. Trzeciej części nie przeszedłem, bo nigdy nie miałem... Nie, moment! Tych alfa nie przechodziłem. Alfa? One tak się zwały? Te, co jeszcze wszyscy byli tacy młodzi. Bo była ta seria Pseudo 3D, EX plus Alpha. I była ta seria zwykła taka Alfa chyba. No, Batek. To będzie następny.
Batman się też... Okej, jak ktoś chce stare mordobicie, ma pada i ma wszystko, to to może nie być zły wybór, ale tak... Tak, żeby to odgrzewać jako kotleta do nagrywania czegoś, to... Ogólnie <coughs> nie jestem fanem oglądania filmików z mordobić. Przyznam, że takie poglądowe, żeby zobaczyć, jak wyglądają, funkcjonują postacie, przepraszam za wyjącą kosiarę za oknem, to da radę, ale żeby oglądać, to dopiero tak, jak są jakieś mistrzostwa i finały. Flash! Dziękuję za uwagę, hej! No nie powiem, żeby ten... Serio? Okej, Flash na razie wydaje się być najłatwiejszy. Pewnie Green... Nie, Green Arrow miał te swoje rąbane strzały. Latający kawałek papieru przemknął obok. Prawie nie zauważyłem tego, jak jest vulture po polsku. Sępa. Sępiszcze siedzi na gałęzi. Prawie nie zauważyłem. Myślałem, że to będzie jakaś sowa taka. Że pominąłem element skrzydeł. Problem jest, że on ma sensowny zasięg tylko na jednym ataku, z tego co widzę. Cała reszta jest bardzo krótko zasięgowa. A w tych starych mordobiciach się bardzo nieprzyjemnie zbliża do przeciwnika. Poza tym atak, który używam, jest teoretycznie jednym z mocniejszych tutaj, więc... Znaczy z mocniejszych na tej postaci, z tych standardowych ataków. Więc nie dość, że mam duży zasięg, to jeszcze mam większe obrażenia, czyli absolutnie tą postacią nie opłaca się robić nic innego niż skakać i kopać. No, Flash się też zwybuchł. No, dlaczego on jest na pustyni? Flash mi się jakoś z pustynią tak bardzo nie kojarzy. A z drugiej strony nigdy nie byłem fanem Flasha. Coś fabularnie dalej idzie? Superman! Daily Planet! O!
On ma możliwość lata. Ale to jest dokładnie ten... 2 tygodnie temu, czyli ostatnim razem jak nagrywałem, to było właśnie Superman Returns, Death and Rebirth of Superman. I to jest chyba dokładnie to. Dokładnie ten, musiałbym sprawdzić, ale mam wrażenie, że to są te same sprite'y. Okej, Superman dostaje bato do Aquamana. Ta gra jest tak przekłamana, że... <laughs>